Unravel kojarzę przede wszystkim z E3 i wyjścia na scenę nikomu nieznanego gościa, który w drżących rękach trzymał czerwoną maskotkę i łamiącym się ze stresu głosem opowiadał o swoim projekcie. Nie wiem, kto był wtedy w większym szoku. On występujący publicznie na największych targach elektronicznej rozrywki, czy my poprzez fakt, że to nie kto inny jak EA finansuje pomniejszą produkcję nieznanego studia. Osobiście latami zbierałem się do jej kupna i zrobiłem to, gdy Sony wrzuciło ostatnio zestaw z obiema częściami Unravel za jedyne 25 zł. Kilkanaście godzin dwóch gier w cenie jednego wyjścia do McDonalda? No brzmi dobrze. Witajcie na kanale Gry są sztuką. Zanim odpowiem, czy coś mnie w tej grze urzekło, zacznę od pierwszych wrażeń z produkcją. Wrażeń bardzo mylnych. Unravel opowiada o Yarnim, wełnianej maskotce przemierzającej szwedzki świat, odtwarzając czy też przeżywając wspomnienia rodzinnych wypraw i przygód swoich nieznanych autorów. Bohater, podróżując przez kolejne lokacje, odnajduje wspomnienia o swojej rodzinie. Moje pierwsze wrażenia z grą były dosyć średnie. Początkowe poziomy ani nie wyróżniały się elementami platformowymi, ani w ogóle czymś ciekawym. Od trochę skakania, huśtania i bardzo prostych zagadek logicznych polegających na przestawieniu jakiegoś elementu. Grafika również nie była czymś zachwycającym, co w zasadzie nie jest dziwne jak na produkcję małego studia, która do tego ma już 5 lat. Pierwsze sceny ukazują nam rodzinny dom z babcią, pierwszy poziom to przemierzanie rodzinnego ogrodu, no ogólnie niespecjalnie mnie porwała ta rodzinna sielanka w ciepłych kolorach i z ogromnym blurem, trzeba zauważyć. Jednak im dalej w las, tym Unravel robiło na mnie coraz większe wrażenie. Po dosyć nijakim początku kolejne poziomy stawały się coraz ciekawsze, a twórcy zaczęli zaskakiwać dodanymi zagrożeniami w postaci zwierząt chcących nas zjeść, rozszarpać, zabić maskotki się chyba nie da. W każdym razie musiałem się trochę nagimnastykować, żeby przejść żywy przez te sekwencje. Zagadki zaczęły być bardziej wymagające niż połączenie ze sobą dwóch elementów, a niektóre sekcje platformowe na paru poziomach potrafiły nieźle dać w kość. W ogóle nie przypominało to początków produkcji. Autorzy wprowadzili także zagadki i przeszkody środowiskowe, takie jak pękający lód, woda, w której możemy utonąć, chemikalia zabijające przy pierwszym kontakcie, czy pioruny rażące nas prądem. Jednak co najważniejsze, Unravel to coś znacznie więcej niż platformówka. Otóż stworzenie gry jako upamiętnienie swoich wspomnień to bardzo osobisty projekt, jakich ze świecą szukać wśród gier. Różni twórcy robili wcześniej coś takiego, ale pisząc biografię, malując obrazy, jednak zrobić grę utrwalającą na zawsze osobiste historie, czuję dumę, że gry jako medium pozwalają w taki sposób wyrazić siebie. Opowieść, choć przedstawiona bez słów, porusza nie tylko radosne wyprawy w góry czy wypad nad morze, ale również ukazuje katastrofę ekologiczną w mieście. Oddaje ona też hołd zmarłemu członkowi rodziny. Byłem w szoku, że z początku sielankowa platformówka poruszy takie tematy i to w takim stylu. Po ukończeniu każdego poziomu możemy też obejrzeć rodzinne fotografie, którymi autorzy inspirowali się przy tworzeniu produkcji. Tym Unravel mnie ujęło i zostawiło po sobie niezapomniany ślad.
Warto też zaznaczyć, że całość oprawy dźwiękowej została stworzona i nagrana przez orkiestrę. Cały soundtrack jest niesamowity, buduje prześwietny klimat i doskonale oddaje emocje. Czy to te podczas wesołego przemierzania ogrodu, czy to te, gdy oglądamy sceny z pogrzebu. Takie, gdy wesoło lecimy latawcem i takie, gdy wichura miota naszym na wpół zamarzniętym i bezsilnym bohaterem. A jak wypada platyna? Oceniłbym ją na dość łatwą. W każdym poziomie mamy ukryte po 5 sekretów i zebranie ich wszystkich będzie nagrodzone trofeum. Każdy etap ma swój licznik zebranych znajdziek, także łatwo się zorientujemy, których nam brakuje. Na niektórych etapach będziemy musieli też wykonać proste środowiskowe wyzwania na zasadzie zniszczenia wszystkich pokryw lodowych czy zrzucenia śniegu ze wszystkich gałęzi. Jedynym trofeum, które dosyć winduje poziom trudności platyny, to pucharek za przejście każdego poziomu bez śmierci. O ile większość z nich jest dosyć łatwa, może ze dwa razy zginiemy przez nieuwagę, tak trzy poziomy dały mi szczególnie mocno w kość. Twórcy nawsadzali w nich tyle środowiskowych zagrożeń, pułapek czy innych niebezpieczeństw, że musiałem je powtarzać po kilkanaście razy. Niemniej jednak, znając już dany poziom, jego przejście zajmuje z 10-15 minut, więc nawet gdy giniemy, nie zajmuje to jakiejś chorej ilości czasu. I tak się prezentuje całe Unravel. Jako platformówka jest to po prostu spoko pozycja, jednak główny jej atut stanowi wyjątkowo osobisty charakter produkcji. Poczucie, że Yarny faktycznie idzie śladami swoich twórców, będąc często miotany siłami natury i szczuty niebezpiecznymi zwierzętami. Unravel zapamiętam szczególnie poprzez poruszenie w niemy sposób istotnych elementów życia, jak rodzina, ekologia, środowisko czy śmierć. Elementów pełnych radości i szczęścia, ale też żalu i smutku, które zostały dodatkowo jeszcze wzmocnione przez doskonałą orkiestrę. Życie tworzy więzy, jak nici włóczki. Jak włóczka więzi te mogą być kruche lub całe splątane, lecz kiedy są zadbane, mogą połączyć ze sobą wszystko, bez względu na dystans. I o tym opowiada Unravel. Gry są sztuką. Trzymajcie się.